Robert Siedziako, organizator świetnego eventu, jakim niewątpliwie była Arena Berserkerów 6. Może takie skromne, małe podsumowanie, jakbyś mógł ze swojej strony, jeżeli miałeś czas oglądać wszystko.
Tak, miałem czas oglądać, byliśmy dobrze zorganizowani tym razem i widziałem wszystkie walki. Walki były na wysokim poziomie, bardzo mi podobały się i tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni. Publiczność dopisała w 80%, więc przy tak gorącej pogodzie to też fajnie.
Który z zawodników Ciebie najbardziej zaskoczył w tym całym turnieju, evencie?
Zaskoczył mnie Tomasz Pilarski z Linka Gold Team, pokazał świetną robotę. Byłem przekonany, że będzie to dużo cięższa dla niego walka, a naprawdę pokazał świetną, świetną robotę.
Macie niesamowicie wyedukowaną publiczność, która żywiołowo reaguje i w ogóle jakby przeciwników przyjezdnych w ogóle nie skazuje na jakiś taki, no nie wiem, na gwizdy, nie, nawet jeżeli wygrają, tak, z waszymi bohaterami.
Tutaj bardzo dziękujemy. Publiczność jest świetna, reagują entuzjastycznie, oceniają walkę emocjonalnie po tym, co się dzieje, a nie po tym, kto wchodzi do ringu.
Była transmisja na żywo na YouTube, sprawdzałeś sobie gdzieś, miałeś czas wyniki, jakie były oglądalności, jaką cieszyło się popularnością i czy będziecie jakoś tam rozwijali ten projekt?
Tak, widziałem, było 1250 osób w tym momencie, co zajrzałem. Jak na naszą <laughs> pierwszą transmisję, to chyba dobry wynik. Będziemy rozwijali, współpracujemy z YouTube, mamy pewien projekt, który razem realizujemy i będziemy to bardzo mocno rozwijali.
Dobrze, w takim razie co? Dziękuję za podsumowanie.
To ja dziękuję prowadzącemu, świetny prowadzący.
Dziękuję.
<laughs>